To pōjdzie w Brukseli, że były brawa i że sie nikt niy dopōmina. Ślōnskuniuś, siuniuś, specjalnie dlŏ wŏs bydzie na bisiorka gōrolsko, tatrzańsko, jamajsko, ślōnskie reggae ô nadziei. I Ślōnskulek, pamiyntejcie, żeby sie niy dawać. Bo jeszcze kiedyś, może jeszcze bydzie lepij, kiedyś je. Pōmōdlcie sie, żeby sie niy ôkŏzało, że lepij to już było. Bo to Ślōnskuniuniek, Ślōnskuniusiuniuś, rōżnie może być. Se wyobrażŏcie, paniynki, tu, wasze rówieśniczki w Atenach pōłtora roku temu wstały rano, patrzą, niy ma nic. A było. I niy ma. I Grekōm zostało tylko słońce i woda. Czyli to, co Pan Bōg doł Grecji 3 miliōny lŏt temu. Tak sie narządziły prawa, lewa, środek, spōd. Ten na tego nadaje, ten sie na tego ôbraził, ten sie z tym niy przeprosił, ten chcioł przeprosić tego, to ten za granicę uciekł, te spaje ôba na styropianie, ten se ułōmoł pōł grzbietu, tamten śpi na kocu, mówię o naszych. Ten na tego znalŏz trzi tecki, tamta na tamtego pōłtorej strōny, ten już swojõ teckę spolił, ten gŏdŏ, że ten zrujnowoł Polskę, tamten gŏdŏ, że zaś zrujnowano, a ten gŏdŏ, że dopiyro zrujnuje. Cholery jasne! Brawa śmiało! Francja jeszcze, za nasze piniōndze. Jak sie stoi gębą do wŏs w Spodku, to Warszawa bydzie po której stronie dzieje? Gdzie będzie? Jest tu ze Śląska ktoś? Jezu, a tu autobusów nawiezione, strażoki. Gdzie będzie Warszawa dzieje? Z tyłu. Waszego czy mojego? Jeśli tam. Cholery jasne! Za nasze piniōndze, se wyobrażŏcie, wrŏcōm do Grekōw paniynki. Rok temu rozpierniczyły całe Ateny Greki. Nasza babunia gŏdŏ, jakie te Greki niecierpliwe, oni dopiyro pōł roku majōm to, co my w Polsce całe życie. Wczoraj, niy wiym, czyście słuchały, Ślōnskulek, Ślōnskuniuniuś, niy wiym, czyście słuchały, wczoraj sie darła Greczynka we wiadomościach, czy we Faktach, czy w Informacjach, czy we Wydarzeniach, czy w 24, czy w 56. Greczynka sie darła, kostos mastosos, isas 600 euro. I tłumaczka przetłumaczyła, że sie darła, jak mam żyć za 600 euro? Nasza babunia doleciała do telewizora, ty Franco, 2400 mŏsz. A jŏ mōm ôziym stōwek, jeszcze w sobotę byda musiała kupić wnukowi quada na kōmuniã.
Cholery jasne. Anula, Paweł, słyszeliście owacyjkã? Ślōnskulek, jak tak dalij w tyj Warszawie bydōm robić, co chcōm, jak sie wkurzymy syćkie, to sie niy dōmy hej! Terŏz sie ôdezwoł stary, mōndry Ślōnsk. Za to, coście gruchnęły hej, specjalnie dlŏ wŏs piosenka przepiyknŏ. Refreny można śpiywać, bo je ô nŏs, kto to był, kto tak gonił przygodę, słodkie dni, czy zostanie cosik z nich. Zwrotka je proroczo, powstała pół roku przed ministrem od zegarków, od pociągów. Poseł, który w kącie stoł, bo nie syćkie premie mioł wręcone. Można klaskać, można tupać, można sie bić. Przysięgōm wōm, że sōm my dumne, że nŏs tu na Ślązakōw na Ślōnsk zaprosiły. Anula, Paweł, kapela Graf! Poseł, który w kącie stoł, bo nie syćkie premie mioł wręcone. Myśloł, musi być jak je, szedł w swoją stronę. Bardzo długo wierzył, że każde słowo ważne jest, jak przysięga. Lądowania miękkie miał, chociaż ziemia była niezbyt miękka. Razem! Kto to był? Kto tak gonił przygodę, słodkie dni? Czy zostało coś z nich? Chciałem mieć dla bogaczy pogodę, słodkie dni. Czy zostanie coś z nich? Czy zostanie? Nie mówiłem, Polsko ci, że nie kożdy z naszych dni sie spełni. Ale my musimy iść, nie zawsze wierni. Bo nie wygrŏ z losem ktoś, komu czasem nie dŏ w kość okrug życia. Chciołbych, póki coś sie tli, nie mieć nic przed sobą do ukrycia. Kto to był razem? Kto to był? Tak gonił przygodę, słodkie dni. Czy zostało coś z nich? Chciałem mieć dla bogaczy pogodę, poruchy nie zamienię na nic. Razem! Nie zamienię. Kto to jest? Kto tak goni przygodę, słodkie dni? Czy zostanie coś z nich? Choćbyś mioł dlŏ bogaczy pogodę, poruchy nie zamienisz na nic. Nie zamienisz. Hej! Nie zamieniajcie nigdy. Pamiyntejcie, Ślōnsku już zdrowia! Resztę kombinujcie se sami. Do widzenia. Wszystkiego dobrego. Nie dajmy się. Będzie lepiej, zobaczycie. Anula, Paweł, Marcinek i Ślōnskō Juniusz. Do zobaczenia kiedyś. Dzięki. Nie dajmy się.